Bezpośrednio przypomina nam o męce Jezusa Chrystusa. I ja zapraszam Państwa, abyśmy jak najlepiej wykorzystali to widowisko. I mogę powiedzieć dzisiaj, że na pewno Pan Bóg ma w tym swój plan, bo bez pomocy Pana Boga na pewno byśmy nie osiągnęli tego, co mamy. Wcześniej w Budzewie padał deszcz do godziny 18, a zrobiła się bardzo ładna pogoda. Dzisiaj rano mieliśmy mszę świętą w intencji misterium i tych wszystkich, którzy tutaj przybędą, więc mieliśmy ogromne zaplecze duchowe.
Rabbi, czyżbym ja?
Tak, Judaszu, to ty, co masz czynić czym prędzej.
Panie jesteś, schowany wielki Ty Pan.
To jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół.
Tylko pamiętaj, ta krew jest niewinna!
Cisza! Cisza! Czy ty jesteś królem żydowskim?
Czy to mówisz od siebie, czy też oni ci o mnie powiedzieli?
Ale skoro jesteś Galilejczykiem, podlegasz władzy króla Heroda. Zaprowadźcie go do Heroda, niech coś z nim zrobi. Według mnie on jest niewinny.
Królu, prowadzą do ciebie jakiegoś człowieka. Jak on wygląda, jak jest ubrany.
Woda, zobacz! No, udało nam się, dobrze. O, zobacz, witaj królu, witaj nam królu! Zejdź z krzyża! No zejdź teraz! Zejdź z krzyża!
Niech wiedzie, tak.
I ukrzyżowali go.
Nie pisz król żydowski, tylko że on powiedział, jestem królem żydowskim.
Pij, królu! Pij! Pij! Pij, królu! On król! Oszust! Czekajmy! Czekajmy!
Co to jest? Kto zabrał naszego Pana?
Nie ma Pana!
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Naród niewierny trwoży się, przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja.